Dobra, szybki sposób na odparowanie brewki. W niedzielę pod garażem. Nie ma sensu w ogóle tu robić jakichś dziurek z tej strony. Tylko ona jest uszczelniana tutaj. Złap tą ostrość. Tą gumą. Po prostu całe to uszczelnienie tutaj będzie do poprawy, ale nie ma sensu robienia jakichkolwiek dziur. Dobra, to tak w skrócie właśnie podejście takie dzisiaj było szybkie i spały. W ogóle się nie przygotowałem, tylko zobaczyłem, że, że jest możliwość wysuszenia tej brewki, nie robiąc żadnej jakiejś dziurki. Po prostu nie trzeba. Inni twierdzą, że tam robili, no fajnie, pomaga im, ale to widzieliście, że idzie to zrobić nie, <laughs> nie niszcząc lampy. Ja więcej czasu nie miałem, ale na pewno yy, postaram się nagrać jakiś filmik, że idzie to zrobić. Także do następnego odcinka.